Goście, szanowni związkowcy, zacznę od prostego, ale z głębi serca płynącego słowa dziękuję. Dziękuję za to, że czterdzieści lat temu, a ja jestem prawie równolatkiem tego pięknego ruchu, że czterdzieści lat temu także z Wrocławia poszedł ten ważny impuls zmiany, impuls mówiący o wolności. Dzięki temu, co wówczas zrobiliście, my dzisiaj, moje pokolenia i młodsze, możemy się cieszyć i możemy w kraju pięknym mieście. Pozwólcie, moi drodzy, że przywołam jeden cytat. Wtedy człowiek nie miał takiej wyobraźni, że ten system można znieść. Nie widzieliśmy sposobu, w jaki można to uczynić. Naszym celem było rozszerzenie strefy wolności. Z trudem, ale nam się to udawało. A kiedy przyszła Solidarność, to nagle to rozszerzenie stało się olbrzymie. To z kolei słowa jeszcze jednej ważnej postaci tamtych dni, postaci, którą przedwczoraj pożegnaliśmy, to słowa oczywiście Henryka Wujca, z którym rok temu widzieliśmy się tutaj we Wrocławiu w innej zajezdni na ulicy Legnickiej, gdzie rozmawialiśmy o społeczeństwie obywatelskim. To słowa Henryka Wujca, człowieka Solidarności sprzed tych czterdziestu lat. Człowieka, którego większość z Państwa znała dużo lepiej niż ja, ale znaliśmy wszyscy, co przy jego skromności wydaje się wręcz troszeczkę zaskakujące. Dzisiaj, czterdzieści lat od tamtych dni, padło i za chwilę padnie pewnie jeszcze wiele ważnych słów. Moja natomiast propozycja jest taka, abyśmy w tym szczególnym czasie, bo ten rok we Wrocławiu jest rokiem szczególnym, poza tym, że świętujemy czterdziestolecie tego pięknego ruchu, jakim jest Solidarność, to świętujemy siedemdziesiąt pięć lat powojennego polskiego Wrocławia, a to wszystko w roku trzydziestolecia polskiego samorządu. Moja propozycja na dzisiaj jest taka, abyśmy spojrzeli po tych czterdziestu latach na siebie, abyśmy zastanowili się, co uczyniliśmy z tym pięknym dziedzictwem Solidarności, co zrobiliśmy z ideałami przyświecającymi wam, przyświecającymi ludziom tamtych dni. Wreszcie, żebyśmy się zastanowili, troszeczkę idąc za głosem pana wojewody Jarosława Obremskiego, o co się dziś spieramy wreszcie, a co równie ważne, jak prowadzimy właśnie te spory. Czy nie wykluczamy kogoś ze wspólnoty ze względu na poglądy, wyznanie, pochodzenie.
Czego wreszcie uczymy kolejne pokolenia? I to pytanie stawiam jako, tak jak już wspomniałem, niemal równolatek tego wielkiego ruchu. Co zrobiliśmy albo co pozwoliliśmy zrobić z Solidarnością, która uczyła przecież odwagi i odpowiedzialności, która uczyła budowania i prowadzenia wspomnianego dialogu ze wszystkimi, przekraczania także pewnych sporów, zasypywania podziałów i mówienia o rzeczach najważniejszych. Szanowni Państwo, odpowiedzialność oczywiście za Solidarność w Polsce dzisiaj spoczywa na barkach każdego z nas. Każdy z nas jest, każdy z nas jest odpowiedzialny za wspomniane przed chwilą wartości. I dzisiejsza rocznica powinna przypomnieć nam o sprawach w istocie najważniejszych, tych poza nawiasem sporu. Powinna przypomnieć nam o Polsce i jej mieszkańcach. Nieważne, w której części naszego kraju żyją. I powinna wreszcie przypomnieć nam o języku, to o czym mówił pan wojewoda, o języku budowania wspólnoty. Żyjemy przecież w jednej Polsce, w Polsce, która jest naszą wspólną sprawą. I na koniec, parafrazując słowa i wracając do postaci Henryka Wujca, chciałoby się powiedzieć, może dziś jeszcze nie mamy takiej wyobraźni, że Polskę tak można widzieć i tak można budować, ale jeśli będziemy rozszerzali tą sferę myślenia solidarnego, to wierzę, że przyjdzie ten czas, w którym rozwinie się ona, jak to powiedział Henryk Wujec, w sposób olbrzymi. Niech żyje Solidarność, niech żyje Wrocław, niech żyje Polska.